Halo, halo, witam was, ale ze mnie as, ha, ha, ha. Jeszcze trochę i zostanę raperem i pobiję tych innych, peje i tych wszystkich innych łysych. Ale tak, tak czy inaczej, witamy w naszym programie Uwaga, w wydaniu specjalnym o Tokio Hotel. Wszyscy wiemy, że są do dupy, ale kto się tym tam przejmuje, wszyscy kochają Tokio Hotel. A tak naprawdę to pedał w naturalnym środowisku, prawda, także uwaga na pedała, przyjrzyjmy się im z bliska.
Uaha, rowery dwa, uaha, na polu stały. Uaha, rowery dwa, uaha, na polu stały. Och, kocham cię, daj mi swojego penisa, daj mi go.
Powiedział, że da mu penisa. Byłem zszokowany, naprawdę, aż przyniosłem sobie butelkę. Nie dam wam swojego penisa, jest mój. Powiedział, że da mi swojego penisa, po czym podszedł, po prostu odszedł ode mnie, nie dał mi swojego penisa. To po prostu chamskie jest, bo nie ma tak, że obieca, a później nie da mi, a ja zostałem tu czarny pomalowany, jak ja wyglądam w ogóle. Także naprawdę jestem wkurwiony strasznie. Dajcie mi wszyscy spokój, zabierzcie tą kamerę, bo nie lubię was ogólnie. Także uważam, że po prostu to jest chamskie, jeżeli ktoś mówi, że da mi swojego penisa, po czym po prostu odchodzi i idzie sobie gdzieś się napić. Alkomat, alkomat, oj. Bu! <laughs> Haha, zęcie. A, ale mam fajną furę, co? Niezła jest. A, umca, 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 umca.
W tym dokumencie czytamy o tym, że nie stwierdzono praktycznie, jakiej płci jest Tokio Hotel, a zwłaszcza Bill. Czytamy tu, że w majtkach nic nie stwierdzono. No to co, jedziemy dalej?
Podobno Bill rozdaje autografy. Znaczy ja to ujmę tak, po prostu kocham się podpisać na zdjęciach, uwielbiam moje zdjęcia, są piękne, cudowne, genialne. Wręcz masturbuję się przy nich, bo mogę być kobietą, mogę być mężczyzną, sam nawet nie wiem, jestem zajebisty, cudowny korwa i tak to wygląda, nie, ogółem. Mamy jeszcze inne zdjęcia Tokio Hotel. Ja chyba muszę! Nie tutaj, nie tutaj!
A my tymczasem
Czasem zaczepiliśmy przypadkowego przechodnia. Panie, stój pan! Panie, panie, stój pan! No, panie! Panie, stój pan! No nie uciekaj! O, w końcu usiadł. Co pan sądzi o Tokio Hotel? Nie lubię ich. Nie lubię ich, bo popełnili coś, czego nie mogę im wybaczyć. Po prostu nie lubię ogórków kiszonych. No, jak tak można w ogóle? To jest straszne. Ja uwielbiam ogórki kiszone, uwielbiam je kisić. Mój kumpel też się kisi. Uwielbia coś się kisić. On je nielegalnie, co prawda, więc no, czasem go gonią. Wracaj, wracaj! Nie złapiecie mnie, urwa! Ha, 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 tam ucieknę. Znaczy, czasami jak go złapią, to tam odreagowuję w więzieniu na scenie. Ale słuchajcie, wy może z nim pogadajcie, bo to jest naprawdę spoko ziomal, on tak se śpiewa. Więc nie wiem, pogadacie z nim? Pogadamy, pogadamy, pogadamy! A ty co, owca?
Znaczy, ja bym wolał, jakbyś mi mówił krowa. No faktycznie geniusz. Umca, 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 yo, umca, umca, je, yo, yo, umca, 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 je, umca. Panie, znowu nam pan uciekasz, panie, wracaj pan tutaj. Jeszcze dodam tak, że po prostu, jak można mieć taki fryz? Co to w ogóle jest, urwa? Naprawdę, on wygląda, jakby wsadził głowę do słoika, właśnie z ogórkami kiszonymi i zaczął tam machać, jakaś pipa, nie wiem, co on tam robi, to, nie wiem, naprawdę to jest chore. To jest debil, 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 jeszcze raz debil, no, jeśli rozumiesz, o co mi chodzi. Aha, a to jest właśnie moje mieszkanko zajebiste. Mi też się podoba. Ja jestem Bill, ha, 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 jestem Bill. Ale ja jestem Tom i dajcie na mnie kamerę. Nie, bo ja jestem Bill, ja jestem lepszy, jestem ładniejszy. Ha, umca, ale wycinam ostrego riffa, lo, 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 yo, yo, yo. Zdejmijcie tego buca ze sceny, tak nie wolno traktować gitary, nie można tak. La, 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 la. Ech.